Jak ludzie jesteśmy istotami hipersocjalnymi. Praktycznie od urodzenia jesteśmy zależni od tego, jak traktują i postrzegają nas inni, a w naszym życiu mamy etapy, gdzie jedną z najważniejszych dla nas wartości jest to, czy otaczający nas ludzie nas akceptują. Zachowujemy się tak, ponieważ w ten sposób ukształtowała nas ewolucja i nauka wielokrotnie udowadniała, że nasze relacje wpływają na całe nasze życie. To jak postrzegamy siebie i cały otaczający nas świat, czy nawet to, jak się poruszamy i ile szczęścia potrafimy odczuwać w swoim życiu. Dlatego nikt podświadomie nie chce być na dole toksycznych hierarchii, które powodują poczucie braku akceptacji, smutek, poczucie bycia niezrozumianym, czy wpędzają nas w handrę oraz depresję. Zamiast tego chcemy wspaniałych relacji, gdzie ludzie z naszego otoczenia odnoszą się do nas z szacunkiem, a nowo poznane osoby szybko obdarzają nas sympatią. Aby to osiągnąć, najpierw musimy zrozumieć ludzką naturę, bo ta wiedza może być wykorzystana właśnie w celu poprawy naszych relacji. Jednym z bardzo ważnych elementów tej natury jest nasza mowa niewerbalna, którą dziś omówimy w specjalnym odcinku serii Charyzmatyczny jak. Zwykle bowiem analizuję w niej postaci charyzmatyczne i na ich przykładzie pokazuję, co możemy zrobić, aby poprawić swoje zdolności interpersonalne. Charyzma to jednak nie tylko stosowanie poprawnych zachowań, ale i unikanie tych negatywnych. Dlatego tym razem przychodzę do Was odwrotnością zamysłu tej serii i analizą osoby, która jest antycharyzmatyczna. Na bazie takiego skrajnego przykładu, gdzie łatwo zobaczyć pewne negatywne wzorce zachowań w mowie niewerbalnej, wyjaśnię, dlaczego takie zachowania są nieatrakcyjne. Ich zrozumienie pomoże Ci dostrzec potencjalne błędy, które sam możesz popełniać i na ich miejsce wstawić proponowane przeze mnie zamienniki, które uczynią Cię bardziej charyzmatycznym człowiekiem oraz sprawią, że ludzie będą odnosili się do Ciebie z szacunkiem. A bohaterem dzisiejszego odcinka jest nie kto inny jak Jaś Kapela, polski poeta, pisarz, publicysta krytyki politycznej oraz lewicowy aktywista, o którym ostatnio zrobiło się głośno, kiedy to Krzysztof Stanowski w programie Hejtpark przeprowadził z nim wywiad. Jest to ciekawy przykład, gdzie połączenie hipokryzji, nieprzemyślanych poglądów i właśnie niskich zdolności interpersonalnych sprawiło, że wywiad przyciągnął rzeszę ludzi, która obdarzyła pisarza antypatią i z rozkoszą oglądała, jak prowadzący nawet niewiele musiał robić, bo jego gość rozprawił się ze sobą sam. Ta antypatia była tak wielka, że wywiad poszybował w kosmos i w ciągu zaledwie dwóch tygodni zdobył ponad dwa i pół miliona wyświetleń, lądując jednocześnie na drugim miejscu w karcie na czasie. Sprawdzimy dzisiaj więc, skąd dokładnie wzięło się to tak duże zainteresowanie i antypatia oraz co z perspektywy mowy niewerbalnej sprawiło, że Jaś Kapela jest tak źle postrzegany. Zaczynajmy.
W samym wywiadzie Hejt Parku Jaś Kapela popełnia ogrom karygodnych błędów, które z automatu czynią go osobą nielubianą. Większość z jego zachowań wynika jednak z jego osoby i niewiele z Was będzie popełniać te same błędy, więc również nie będzie się z nimi identyfikować. Dlatego w tej analizie skupimy się właśnie na rzeczach, które częściej występują w społeczeństwie i są nimi elementy wspomnianej wcześniej mowy niewerbalnej. Jedną z pierwszych rzeczy, która rzuca się w oczy i która sprawia, że Jaś Kapela jest dla ludzi odpychający, to jego bardzo niska, praktycznie zerowa ekspresja mowy ciała. Chodzi o to, że ludzie bardzo szybko będą wydawać na twój temat opinię, często jeszcze zanim w ogóle otworzysz usta. Zgarbiona, zamknięta postawa, brak ekspresji ciałem i brak zajmowania większej przestrzeni, na przykład poprzez swoje gesty, natychmiast daje innym informację zwrotną, że jesteś człowiekiem niepewnym siebie lub podenerwowanym. Zwróćcie uwagę choćby na ten fragment, gdzie Kapela dyskutuje ze Stanowskim. Jest on przyspieszony, ponieważ wtedy o wiele łatwiej wyłapać pewne powtarzające się ruchy, które u poety praktycznie w ogóle nie występują. Zwróćcie też uwagę na kontrast, jaki robi Krzysztof Stanowski poprzez swoją ekspresję, która w tym wypadku jest wysoka i zdradza pewność siebie. Taki rodzaj ekspresji natychmiast pokazuje, gdzie znajdujesz się w hierarchii i sprawia, że ludzie dostosowują się do ciebie. Być może zobaczą w tobie łatwy cel, który można wykorzystać lub potraktują cię często jak kogoś gorszego, nawet jeśli pierwotnie nie mieli takich zamiarów. Dobrym tego przykładem jest amerykański seryjny morderca i gwałciciel Ted Bundy, który w wywiadzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku stwierdził: Mogę rozpoznać, kto zostanie moją ofiarą po sposobie, w który szła ulicą, jak pochyloną miała głowę, w jaki sposób się poruszała i tak dalej. Ta wypowiedź zainspirowała badanie przeprowadzone w dwa tysiące trzynastym roku, gdzie wykazano, że brutalni, często psychopatyczni przestępcy potrafią lepiej wyłapać mowę ciała osób niepewnych siebie na podstawie ich sposobu chodzenia, czy inne badanie, gdzie wykazano, że gwałciciele dobierali swoje ofiary między innymi na podstawie ubioru. Czym bardziej odważny ubiór miała potencjalna ofiara, tym była mniejsza szansa, że zostanie na nią wybrana, ponieważ to zdradzało pewność siebie i przestępcy woleli znaleźć łatwiejszy cel. O ile ludzie ci otaczający zwykle nie będą brutalnymi przestępcami z wysokimi zdolnościami analizy twojej mowy ciała, to jednak na ogół będą podświadomie wyłapywać, czy jesteś pewny siebie i osądzać cię na tej podstawie. Jeśli więc zdradzasz zachowania osoby niepewnej siebie, no to tak będziesz traktowany. Dlatego, aby wzbudzać szacunek w innych ludziach, powinieneś emanować zachowaniem, czy właśnie mową niewerbalną, która przedstawi cię jako kogoś, kto tego szacunku będzie wymagać. Abyście mogli łatwiej zrozumieć, jakich błędów nie popełniać oraz jaką mową ciała zastąpić aktualne, negatywne zachowania, przygotowałem dla Was krótki poradnik z praktycznymi przykładami.
Pamiętajcie jednak, że to nigdy nie jest zero-jedynkowe. Skrzyżowane ręce, które oficjalnie są oznaką niepewności czy zdenerwowania, równie dobrze mogą być przeciwieństwem tego, a więc oznaką na przykład poczucia luzu, czy nawet postawą dominującą drugą osobę. Mowa niewerbalna to bowiem nie tylko mowa ciała, ale i ekspresja twarzy. I tym samym przejdziemy do drugiego punktu dzisiejszego programu, którym jest sztuczny uśmiech Jasia Kapeli. Uśmiech to nie tylko to, co w jego trakcie dzieje się z ustami, bo nawet większe znaczenie ma to, co dzieje się z oczami. W trakcie szczerego uśmiechu mimowolnie bowiem spinamy mięśnie wokół oczu i nawet zasłaniając część twarzy jesteśmy w stanie określić, czy ktoś się uśmiecha, czy nie. U Jasia Kapeli wielokrotnie możemy zauważyć, że tylko jego kąciki ust podnoszą się do góry, ale oczy pozostają normalne. Jest to oznaką sztucznego uśmiechu. Osoby nie mające wysokich zdolności interpersonalnych często będą próbowały zatuszować swoje zdenerwowanie, czy też nieumiejętność odnalezienia się w sytuacjach społecznych. Jednak z uwagi na niską świadomość tego, co w takich sytuacjach działa, a co jest źle odbieranie, tuszują to nieumiejętnie i jest to częsty błąd, jaki widzę wśród ludzi. Być może ktoś poradził poecie lub on sam doszedł do takich wniosków, że aby być lepiej odbieranym, powinien więcej się uśmiechać. To sprawiło, że z biegiem czasu stał się to jego nawykiem i mimowolnie w trakcie dyskusji czy zdenerwowania przyjmuje on taką ekspresję twarzy. Problem w tym, że ludzie, nieważne czy dostrzegają to świadomie czy nie, często wyczuwają sztuczny uśmiech. Dlatego nawet jeśli Jaś Kapela nie robi tego w celu manipulacji, a z uwagi na przykład na zdenerwowanie, to w ludziach i tak może wzbudzać to poczucie braku zaufania, czy też niechęć do jego osoby, bo wydaje im się, jakby próbował on coś przed nimi ukryć, jest nieszczery lub chce ich w jakiś sposób oszukać. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na to, że ludzie po uśmiechu delikatnie i powoli wracają z ekspresją twarzy do stanu neutralnego. Jaś Kapela z kolei często uśmiecha się nerwowo, by ułamek sekundy później jego twarz już wróciła do tego neutralnego stanu. To przejście jest zbyt szybkie, co potęguje odczucie, jakby ten uśmiech był fałszywy.
Sposób. E, pies po prostu nie rozwinął się do tego, żeby wpieprzać jakieś mączki sojowe.
Przekazał dziesięć milionów niemieckim poetom, bo czyta po niemiecku płynnie. A, a gardzi polskimi poetami.
Tak? No to przykro mi trochę, ale nie słyszałem.
No. Czyli naprawdę coś tam masz w tej głowie, tylko dużo miejsca, czy sam to wybrałeś?
Um, jako dobrzy chrześcijanie uważają, że najważniejsza jest chrześcijańska miłość, a nie spory światopoglądowe.
Aha, dobra, dobra.
Rozwiązanie tutaj jest dość proste do zrozumienia, a troszkę trudniejsze do wdrożenia w życie, gdyż wymaga czasu i praktyki. Otóż zamiast na siłę się uśmiechać i robić coś sztucznie tylko po to, aby zadowolić ludzi wokół siebie, powinniśmy nauczyć się znajdować ten powód do uśmiechu w różnych sytuacjach życiowych. Poza tym zwracaj uwagę na swoją ogólną obecność w sytuacjach. Często z uwagi na stres czy problemy w życiu zamykamy się w swojej głowie, co przeszkadza nam skupić się na zewnętrznych wydarzeniach. Badania wykazały, że stres w pewnym sensie zajmuje część naszej mocy obliczeniowej umysłu. Trudniej wtedy wymyślić żart na poczekaniu, czy właśnie dostrzegać zabawne sytuacje w życiu, ale wraz ze zmianą naszego nastawienia i zbudowaniem umiejętności bycia tu i teraz jesteśmy w stanie wrócić na dobre tory. Temat bycia tu i teraz jest dość rozległy, dlatego omówię go w innym odcinku, a Was oczywiście zapraszam do subskrypcji po więcej kontentu takiego jak ten. Mam jednak dla Was jedną radę, którą mogę dać na szybko. Otóż myślenie nie zamykaj się w swojej głowie, czy nie stresuj się, jest trochę podobne do zdania nie myśl o różowym słoniu, po którym automatycznie zaczynamy o nim myśleć. Zamiast tego warto skupić się na tym, co dzieje się wokół nas. Skup się więc na swoim rozmówcy, tym co mówi i robi, popracuj nad aktywnym słuchaniem, które pozwoli Ci mocniej wejść w konwersację i w efekcie o wiele łatwiej będzie Ci być tu i teraz. Tymczasem przejdziemy do kolejnego punktu, który w dużym stopniu łączy się z poprzednim, ponieważ mowa tutaj o nerwowym śmianiu się, często w nieodpowiednich momentach. W latach sześćdziesiątych Stanley Milgram przeprowadził bardzo popularny eksperyment, w którym udowodniono, że ludzie są posłuszni autorytetom i są w stanie porazić drugiego człowieka prądem o śmiertelnym napięciu, jeśli prowadzący eksperyment był ubrany w kitel i ściągał z badanego odpowiedzialność za ten czyn. W publikacji możemy przeczytać: jedną z oznak napięcia było regularne występowanie nerwowych napadów śmiechu. czternastu z czterdziestu badanych wykazało wyraźne oznaki nerwowego śmiechu i uśmiechania się. Śmiech wydawał się zupełnie nie na miejscu, nawet dziwaczny. W wywiadach poeksperymentalnych badani dokładali wszelkich starań, aby podkreślić, że nie są typami sadystycznymi i że śmiech nie oznaczał, iż lubili szokować ofiarę. I powodów takiego nerwowego śmiechu jest kilka. Tak jak w przypadku eksperymentu Milgrama, może to być mechanizm obronny do regulowania emocji, czy też ochrony przed emocjami, które mogą sprawić, iż czujemy się słabi lub bezbronni. Czyli na przykład w sytuacji, gdy jesteś Jasiem Kapelą, wiesz, że debata kompletnie ci nie wychodzi, a to wszystko na żywo obserwuje kilkadziesiąt tysięcy osób. Z kolei neurolog Vilayanur Ramachandran w swojej książce Krótka wycieczka po ludzkiej świadomości sugeruje, że gdy śmiech po raz pierwszy zagościł wśród ludzi, miał on na celu pokazać innym, że nie jesteśmy dla nich zagrożeniem. Może on więc być również formą przekonywania samego siebie, że to, co dzieje się wokół nas, nie jest takie złe. W końcu się z tego śmiejemy. Jeden lub kilka z tych mechanizmów najwyraźniej na stałe zagościły w życiu Jasia Kapeli, który jak nikt śmieje się nerwowo praktycznie cały czas.
Co ci kurwa przyszło do głowy, żeby karmić psa dietą wegańską? Odpowiedz mi. Twoi rodzice są działaczami katolickimi i chciałem się
No to nie jest odosobniony przykład W tym swoim programie, tak?
No twoją winą jest, że jesteś niepopularnym poetą, którego nikt nie chce czytać, a jednocześnie chcesz nasze pieniądze w formie podatku.
Czym się jego ścianka działowa różni od twojego wierszu w tym internecie, kurwa? Tego i tego nikt nie ogląda, kurwa, więc yy, na chuj ktoś ma płacić za to twoje.
Takie zachowanie jest problematyczne z dwóch powodów. Po pierwsze, jeśli śmiejesz się z powodu stresu, często może się okazać, że jest to akurat moment na to nieodpowiedni. Kiedy bowiem śmiejesz się, gdy rozmawiasz o molestowaniu kobiet czy gwałcicielach, odbiorcy mogą świadomie lub nie uznać cię za złego człowieka, którego bawi cierpienie innych ludzi. W takim wypadku, jak i wcześniej wymienionych sytuacji, gdy ktoś nerwowo się uśmiecha, może to być odebrane również jako zjawisko zwane Duper's Delight, które stworzył Paul Ekman, specjalista od ekspresji twarzy. Dosłownie można je przetłumaczyć jako zachwyt kłamcy. Teoria mniej więcej polega na tym, że gdy ktoś kłamie i czuje, że kłamstwo uchodzi mu na sucho, śmieje się lub uśmiecha, gdyż ekscytacja, która przez niego przemawia, jest zbyt duża, aby ją ukryć. To potęguje poczucie obserwatorów, jakby Jaś Kapela był złym człowiekiem, który kłamie. Oczywiście przykład, który zaraz zobaczycie, jest dość skrajny, ale samo zjawisko jest dość częste i wielokrotnie byłem świadkiem, gdy ktoś będąc upominanym, na przykład w pracy czy szkole, nerwowo się uśmiechał, bo odczuwał z tego powodu stres.
No, znam wystarczająco dużo gwałcicieli i wystarczająco dużo zgwałconych osób, żeby tak...
Znasz gwałcicieli?
Tak.
Ale na wolności są czy w więzieniu?
No, wszyscy są na wolności. A znasz jakichś skazanych gwałcicieli?
Znaczy ja w ogóle nie znam gwałcicieli.
Tak, na pewno.
To ty się w niezłym środowisku obracasz i to jest u was takie normalne, że o cześć, kim jesteś?
Mm.
O, ja gwałcicielem, a ty?
To ty się obracasz w ciekawym środowisku, że nigdy żadna kobieta nie podzieliła się swoim, swoim doświadczeniem z tobą, aczkolwiek nie dziwię jej się.
No dobra, mówisz, że znasz dużo gwałcicieli, to co zrobiłeś z tą wiedzą, że oni są gwałcicielami?
Wspieram ofiary tak jak umiem, jak tak sobie życzą.
Ale nie, nie mówię, co dla ofiar zrobiłeś, tylko co zrobiłeś przeciwko tym gwałcicielom.
<laughs> Nie jest to twój interes.
Czyli nic. No nie, no zarzucasz mi, że ja wspieram jakiś przemoc wobec kobiet, a potem mówisz, że znasz dużo właścicieli.
Tak, wspierasz seksistowskie społeczeństwo.
A potem, nie, no poczekaj. Zarzuciłeś mi, że <laughs> wspieram przemoc wobec kobiet. Po czym powiedziałeś, że znasz dużo gwałcicieli i nic nie zrobiłeś przeciwko nim.
Nie powiedziałem, że nic nie zrobiłem.
No to opowiedz mi to, może ja też jak będę wiedział, co można zrobić.
Nie, nie będę, nie będę ci się z tego tutaj zwierzał.
No ja bym poszedł na policję na przykład.
<laughs>
Drugi powód, dla którego to zjawisko sprawi, iż taki nerwowy śmiech jest źle odbierany, jest to, o czym wspomniałem w pierwszym punkcie z dzisiejszego wideo, czyli sprawia to, że ludzie oceniają nas jako słabych. Usłyszałem kiedyś dobry przykład jednego komika, który powiedział, że kiedy stoisz na scenie i robisz swój stand-up, to gdyby pojawił się tak zwany heckler, czyli osoba, która próbuje przeszkodzić ci w wystąpieniu, to nawet jeśli wytrąciłby cię z równowagi, musisz udawać, że masz pełną kontrolę. Ludzie przychodzą bowiem na takie wystąpienia, żeby dać się ponieść twojej historii oraz żartom. Jeśli pokażesz, że nie wiesz co robić lub straciłeś panowanie nad swoimi emocjami, to automatycznie stracisz również swoich słuchaczy. To samo dzieje się w sytuacji, gdy Jaś Kapela poprzez stres pokazuje swoje zdenerwowanie. Postronni widzowie dostrzegają bowiem, że sobie nie radzi i automatycznie tracą do niego szacunek.
This is how bad I was at sex the first time. The first time I ever had sex?
Yesterday?
<laughs> Glad you remember.
Przedostatnim, krótkim punktem dzisiejszego wideo jest coś, co pewnie dostrzegliście już wielokrotnie w trakcie wcześniejszych fragmentów wywiadu Jasia Kapeli, a mowa tutaj o jego rozbieganym wzroku. Umiejętność utrzymania kontaktu wzrokowego jest oznaką pewności siebie. Jeśli więc w sytuacjach stresu spuszczasz wzrok lub w trakcie rozmowy znaczną większość czasu patrzysz gdzieś w przestrzeń, może być to odebrane jako oznaka słabości, a Jaś Kapela jest tego doskonałym przykładem, ponieważ praktycznie za każdym razem ucieka wzrokiem co kilka sekund. Słaby kontakt wzrokowy zwykle wynika z dwóch rzeczy. Pierwszym będzie niska pewność siebie i tutaj podpowiadając bardzo ogólnie, wraz ze zmianą tego i konfrontacją swoich słabości, czy nawet tym, jak postrzegasz samego siebie, automatycznie łatwiej będzie ci utrzymać wzrok w sytuacjach, gdzie do tej pory nie potrafiłeś tego zrobić. W drugim przypadku jest to po prostu zły nawyk. Dla wielu ludzi pomocne jest to, aby patrzeć gdzieś w dal, gdy coś opowiadają, bo pomaga im się to skupić. O ile nie jest to zły zabieg, to przynajmniej raz na kilka chwil warto spojrzeć w oczy naszego rozmówcy lub ludzi, do których się zwracamy. Jeśli więc masz tendencję do opowiadania całej historii bez kontaktu wzrokowego, co wierzcie mi zdarza się bardzo często, to nagła próba zmiany tego sprawi, iż nie będziesz potrafił się skupić i będziesz się zacinał w trakcie swojej wypowiedzi. Dlatego wiele osób, gdy już przyjmie postawę, gdzie unika kontaktu wzrokowego, pozostaje w niej przez długie lata, choćby z samego powodu unikania tego dyskomfortu. Tutaj rada, aby to zmienić, jest bardzo prosta, bowiem nawet jeśli na początku zmiana tego nawyku będzie negatywnie wpływać na sposób naszej wypowiedzi, to ze swojego doświadczenia oraz otaczających mnie ludzi mogę zapewnić, że w tym wypadku najtrudniej jest podjąć jedynie pierwszy krok. Po kilku świadomych próbach zmiany tego na częstszy kontakt wzrokowy zauważysz szybką poprawę, która zostanie z tobą już na dłużej. A ostatnim już punktem dzisiejszego wideo jest tonacja Jasia Kapeli. Wielu ludzi zdaje sobie sprawę ze znaczenia mowy ciała, ale niewiele osób, słysząc mowa niewerbalna, myśli w ogóle o tonacji głosu, która jak się okazuje jest jednym z najważniejszych czynników wpływających na to, czy ludzie będą postrzegali cię jako kogoś charyzmatycznego. Na swoim kanale stworzyłem krótki, ośmiominutowy film, który poświęcam na ten temat i w którym wyjaśniam, w jaki sposób możesz stać się bardziej charyzmatyczny tylko i wyłącznie za pomocą zmiany swojej tonacji. Link pojawia się teraz w rogu tego filmu lub znajdziesz go w jego opisie. A tymczasem wyjaśniając pokrótce.
Jeśli nie będziesz stosował krótkich pauz, używał jednego tonu głosu czy mówił stałym tempem, mózg osoby, z którą rozmawiamy, dostanie za mało bodźców i szybko zacznie się nudzić. Wtedy twój sposób mówienia będzie wydawał się nudny, a ty będziesz postrzegany jako ktoś bez charyzmy.
Republican-controlled House of Representatives, in an effort to alleviate the effects of the, anyone, anyone? The Great Depression, passed the, anyone, anyone? A tariff bill, the Hawley-Smoot Tariff Act, which, anyone, raised or lowered? Raised tariffs in an effort to collect more revenue for the federal government.
Jaś Kapela jest temu winny, ponieważ przez cały, ponad dwugodzinny wywiad praktycznie cały czas stosuje monoton i jedno tempo mówienia, za to jego wypowiedzi nie zawierają żadnych dodatków w postaci na przykład pauz między wypowiedziami. Oprócz tego nie mówi też o niczym z pasją ani ekscytacją, co jest świetną techniką do zaangażowania swoich rozmówców i jego wypowiedzi są jałowe pod względem tonacji, przez co słuchanie go dłużej niż kilka minut sprawia, iż chcemy zamknąć kartę przeglądarki, bo najzwyczajniej w świecie przestaje nas interesować, co ten człowiek ma do powiedzenia.
No, znam też inne rodzaje sztuki robienia rzeczy niczemu nie służących i myślę, że fajnie, żeby każdy mógł się też tym zajmować. <laughs>
Mhm.
Czemu, czemu nie, nie, nie słuchałem? Chodzę do normalnej pracy. Naprawdę nie chodzi mi tutaj o mnie, bo ja sobie radzę. Chodzi mi o to, żeby w Polsce było więcej przestrzeni do tworzenia kultury, żeby osoby zajmujące się tym, żyjące sztuką, niekoniecznie wynagradzane odpowiednio, miały też możliwość ubezpieczenia zdrowotnego, żeby były, były stypendia dla artystów, żeby po prostu Polska była bardziej kulturalnym krajem, żeby, żebyśmy składali się wszyscy na to, żeby było tutaj fajniej.
Podsumowując, nawet gdyby Jaś Kapela nagle zmienił swoje poglądy, przestał być hipokrytą i zaczął mówić z ogromnym sensem, to i tak sposób jego wypowiedzi, mowa ciała oraz mimika sprawiają, że sam rzuca sobie kłody pod nogi i sprawia, że ludzie postrzegają go jako kogoś, kogo nie warto darzyć sympatią. O ile poeta jest skrajnym przykładem osoby, która kompletnie nieumiejętnie radzi sobie w dyskusji, to wiele z jego błędów jest popełnianych w troszkę mniejszej skali przez duży procent ludzi, najpewniej również i ciebie. Nauka o tym, jaka mowa ciała jest postrzegana za charyzmatyczną, jakie błędy można popełnić, jest pierwszym krokiem do stania się kimś perswazyjnym, bo daje nam to świadomość, która jest potrzebna do podjęcia zmian. A tymczasem ja nazywam się Piotr Widera i witam stałych oraz nowych słuchaczy mojego kanału. Jeśli taka forma przekazywania wiedzy podoba Ci się, kliknij subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw komentarz z informacją, co o tym myślisz, a ja zapraszam Cię na kolejny odcinek, gdzie będę pomagał Ci właśnie w nabyciu tej świadomości potrzebnej do zmian. Do zobaczenia!